Witam na kolejnym teście. Tym razem będzie to test trzech sandboxów. Sandbox Avast Internet Security 5, Sandbox Kaspersky Internet Security 2010, no i Sandbox Comodo Internet Security wersja 4. Test będę przeprowadzał przez 5 dni, czyli od dzisiaj do niedzieli. Każdego dnia będę testował wszystkie trzy sandboxy na takich samych zagrożeniach. Pierwszy dzisiaj będzie Avast. Wszystkie osłony są wyłączone. Jest tylko sandbox. Widzicie, osłona poczty zatrzymana, osłona systemu plików zatrzymana, osłona www zatrzymana, osłona peer-to-peer zatrzymana, osłona komunikatorów zatrzymana, osłona sieciowa też zatrzymana, osłona przed skryptami zatrzymana, monitorowanie zachowań też zatrzymane, ustawienia zapory ogniowej, status ochrony zatrzymana. Idzie tylko sandbox. W sandboxie Avasta możemy uruchamiać dany program na dwa sposoby. Możemy uruchom proces wirtualizowany, czyli tylko raz dany proces, dany program będziemy uruchamiać jako zwirtualizowany, czyli w sandboxie, lub możemy wejść w ustawienia zaawansowane, parametry i ustawić dany proces, żeby zawsze uruchamiał się jako proces zwirtualizowany. Idzie tu, wyszukujemy sobie. Możemy sobie dodać dany program, jaki tylko chcemy, wykonywalny. No w sumie nie zawsze. Nie tylko. No widzicie, już mam Internet Explorer dodany. Lub możemy po prostu ustawić sobie uruchamiaj poza środowiskiem. Chwila.
Możemy uruchamiać w środowisku izolowanym. Widzicie? Lub zawsze uruchamiaj w środowisku izolowanym. To jest ta sama opcja co w ustawieniach programu, niemniej możemy ją z prawokliku. Jeśli zaznaczyliśmy zawsze uruchamiaj w środowisku zwirtualizowanym, to potem możemy uruchamiaj poza środowiskiem. Jeśli chcemy na przykład coś ściągnąć, jakiś program, lub możemy też wyłączyć izolację. No więc zaczynam test. Widzicie, uruchamiaj w środowisku izolowanym. A jeszcze Process Explorer. Widzicie, proces działa. Tutaj też mamy.
No to teraz zrestartuję system, po czym zobaczę, ile procesów, czy jakiś w ogóle proces przedostał się przez sandboxa. Jak na razie widzicie, tu mamy listę 10 procesów. O, widzicie, mam jakiś taki ciekawy dosyć problem. Trochę mi się pasek zmienił. Przy okazji nie mam internetu. Jak widzicie, tu mam jakiś proces uruchomiony. Czyżby oznaczało to, że sandbox coś jednak przepuścił? Teraz zrobię scan Malwarebytes. O ile go w ogóle uruchomię. A jednak dało się. Program aktualizowałem.
No więc niech przeskanuje i pokażę Wam wyniki. No jak widzicie, Malwarebytes wykrył trzy zainfekowane obiekty, wszystkie są tym samym plikiem. Widzicie, zmodyfikował wartość rejestru i siedzi sobie w systemie. Jest to Trojan Downloader, czyli ściąga trojany. No i to było na tyle. Teraz zapraszam na test sandboxa KISA.